Dzień dobry, dzień dobry. W tej sportowej pustce, w jakiej obecnie się znajdujemy, mamy dla Państwa coś specjalnego. Tytani Polskiej Ligi zmierzą się dzisiaj na boisku w morderczym pojedynku. Ja się nazywam Dariusz Pagałkowski, a przed Państwem Legion i Leszek zmierzą się na boisku piłkarskim. Mamy teraz standardowe przywitanie drużyn. Legion coś tam nie domaga. Zawodnicy weszli na boisko i schodzą z niego, żeby za chwilę rozpocząć mecz. Kibice trochę przycichli, ponieważ mamy teraz, czekają w napięciu na rzut monetą, który rozstrzygnie, kto rozpocznie rozgrywkę. I zaczyna Legion. Czas ruszył, zobaczymy, jak rozstrzygnie się ten mecz. Najpierw Legion podaje gdzieś tam w środku pola. Piłka zaczyna sobie krążyć, podanie długie. A i oczywiście strata poleciała gdzieś tam na łysą dynkę. Teraz Leszek w natarciu, prawą flanką gdzieś tam próbuje się przebijać. Guma podaje do Cewka, tam gdzieś Tibia jeszcze próbuje ją przechwycić. I będzie podanie na środek, tam już czyha ten, ten, ten zawodnik, no, ten z Danii o niewymawialnym nazwisku. Przebija się do środka, zaraz będzie zagrożenie pod bramką. Duńczyk o niewymawialnym nazwisku i nad poprzeczkę. No co, czegoż tu się można było spodziewać. Także Legion rozpoczyna od bramki. Na spokojnie, jak to zwykle u nas bywa, rozgrywają sobie w środku, jak gdyby już wygrali mecz, to przecież dopiero połowa połowy i tak naprawdę jest wciąż zero do zera. Mamy przechwyt na prawej flance i Leszek z powrotem zaczyna budować swoją akcję. Jakoś to się wszystko dzisiaj nie klei i zawodnicy, o i mamy jeszcze faul na to wszystko i jakieś turbulencje, jakieś turbulencje na, na boisku wystąpiły. Zawodnicy nie mogą utrzymać się na nogach, piłka gdzieś tam lata i uspokoiło się to wszystko, ruszyli do przodu, do tyłu, no takie klepanie troszkę bez sensu. Teraz znów do przodu, no Leszek dzisiaj coś nie jest w formie, teraz zagranie na prawą stronę i znów wybicie, w wybiciach jesteśmy doskonali. Leszek znów zaczyna budować gdzieś tam w środku, no ale nie idą te akcje, nie idą, cofa się, wybija, traci. No coś tutaj, coś tutaj jest do zmiany, na, po przerwie do zmiany na pewno. I mamy koniec pierwszej połowy, no nie był to szczyt piłkarskiego rzemiosła, kibice trochę tam buczą, trochę krzyczą, tak naprawdę nie wiadomo, o co im chodzi.
Mamy nadzieję, że w kolejnej, w drugiej połowie to wszystko lepiej będzie wyglądać. Zawodnicy przygotowują się do wyjścia na drugą połowę. Tam jeszcze jakieś przygotowania służb technicznych. Ktoś tam się zamienia, ktoś się wymienia. Zaraz zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Na razie no nie jest to zachwycający pojedynek, niestety liczyliśmy na coś lepszego w tej posusze sportowej, która obecnie panuje. Leszek rozpoczął. Zaczynają gdzieś tam przez środek się przebijać. Zaczynają i znów podanie do zawodnika. I niestety gol samobójczy. Jędrzej nie popisał się w tej sytuacji. Piłka miała pójść do przodu, a tu jednak piętą odbiła się do tyłu i bramkarz tak naprawdę nie wiedział, o co chodzi. Wpuścił i mamy jeden zero dla Leszka. No, no co powiedzieć, no, tak naprawdę mrugnąłem okiem, nie widziałem do końca tej sytuacji, ale już tutaj mamy z powrotem, z powrotem mamy akcję. Ach, niestety strata w polu karnym. I znów przód, tył, przód, tył, ulubione zagrania naszych zawodników. No, gdzieś tutaj, a gdzieś tutaj ta, ta akcja zaczyna być budowana, znów na prawej flance. Leszek sobie umiłował te zagrania flankami i tutaj niestety Legion znów przechwytuje piłkę. Jędrzej tym razem zrehabilitował się za samobójczą bramkę, która przed chwilą wpadła. E, w pomocy zawodnicy Legii, tutaj znów Lech czujnie wybija piłkę na środek. Wciąż mamy jeden zero dla Leszka. Mecz powoli zbliża się ku końcu, ku końcowi, czy jakkolwiek się to mówi. No jeszcze przydałaby się tutaj jakaś truskawka na torcie, jakiś taki, jakieś zagranie, jakiś przejaw geniuszu, chociaż no po tym co widzimy ciężko jest na coś takiego liczyć. W FIFA nie grają, więc tak naprawdę no jakichś tutaj wielkich przewrotach się nie spodziewam, ale teraz za słupek niestety jęknęli kibice i piłkę znów wybija, wybija zawodnik Legionu. A piłka poleciała w aut. No wspaniałe wybicie, jedno z lepszych, jakie widziałem w ostatnim czasie. Leszek znów gdzieś tam się potyka o piłkę, piłka mu wyskoczyła i niestety wybija ją na rzut bramkowy. Rzut bramkowy zaczyna bramkarz Legii, który no popisuje się wspaniałymi dośrodkowaniami, ale prawie wszystkie w aut. Mamy faul, mamy faul, tutaj zawodnik został sfaulowany, no może jakby przymknąć oko, to można by tak stwierdzić. No i tyle, proszę Państwa, mamy koniec meczu. jeden zero dla Leszka. No, dynamika tego pojedynku mogła pozostawiać wiele do życzenia. Zawodnicy chyba teraz klaszczą czy coś. No ale cieszmy się, cieszmy się, Leszek zwycięzcą. Dzięki Dariu, Dariusz Pakałgałkowski był z Państwem i będzie.